To gołąbki szczególne. Tutaj mamy samiczkę, jest to oryginalny gołąb od Łepuchów. Numer samiczki to jest 598 z 22 roku. Jest to samiczka z gołębi Wosa 94, a z drugiej strony ma z gołębi Bak 17. Tutaj mamy linia diamentowy Bak 17, a z góry mamy syn linia Wosa 94. Tutaj mamy As 1250, wnuczka Wosa, także tutaj Imbret na Wosa 94, także tutaj mamy gołąbki, które latały Imbret Asa 1250, a z dołu mamy diamentowy Bak 17. Także dwie najlepsze linie gołębi łepuchowych. Jest to samiczka z 22 roku, oryginalny łepuch. Tutaj mamy kolejnego gołąbka, jest to gołąbek z Figo Reynart od teamu Bucki Kucharski. Tutaj bardzo dobre gołębie, mistrzowie Niemiec. Także samczyk, linia Figo, widać tutaj białe piórka pod ogonem. I numer gołębia to jest 138. Jest to samczyk z 22 roku. Tutaj mamy rodowód tego ptaka. Jest to gołąbek z Figo z dwóch stron od Reynarta z gołębi tutaj właśnie z tych, które wywalczyły tutaj w Mistrzostwach Niemiec pierwsze miejsce. To są te gołębie w 22 roku. Także mamy materiał bardzo dobry. Jest to samczyk 22 rok. Tutaj mamy samiczkę o numerze 2491. Jest to gołąbek rozpłodowy od właśnie kolegi, który czołowo lotuje. Mówi, nie chciał go sprzedawać u siebie we wziele. Także bardzo dobry ptak z 18 roku do rozpłodu, idealny gołąb. Tutaj mamy samiczkę. Numer gołębia 6982. Jest to gołąbek z gołębi Eierkampa Silver Shadow Van Lony, które tutaj czołowo lecą w Nowym Sączu. To są gołąbki od kolegi spod Nowego Sącza. Czołowo się tutaj, że tak powiem, lotuje. Kolega nie chciał po prostu, żeby mówić, jak się nazywa. I to jest numer gołębia 6982. Jest to gołąb z gołębi Eierkampa, z tych właśnie szpaków Silver Shadow Van Lunów. Ode mnie nabywał gołębie właśnie kolega w 15 roku. I czołowo też mu te gołębie latają. Jest to samiczka Eierkamp Van Loon. 47. Tutaj mamy gołębia od Mackiewicza. Jest to samczyk, 21 rok, też bardzo ładny gołąb. Z gołębi tutaj Battenburg van der Merwe i Ludo Klassen Szpak. Także tutaj gołąbek od Mackiewicza, tutaj jest rodowód tego ptaka, tutaj właśnie też od kolegi spod Nowego Sącza. Że mamy Ludo Claessens van der Merwe, piękny gołąb, szpak z gołębi Ludo Claessens, gołąbek też przepięknie zbudowany. A tutaj mamy takiego starego rozpłodowca, gołąb 3021, 12 rok. To była u kolegi podstawa gołębnika, tak powiedział. Nie chciał, żeby te gołębie gdzieś szły tam pod Nowy Sącz, tam w jego okolicy. Piękny rogowy dzióbek, jest to stary rozpłodowiec, trzeci pas. No widać gołąbek prześliczny, stary, w pełni jeszcze sprawny, płodny. Jakby ktoś chciał, to myślę, że warto sobie takiego gołąbka nabyć. Są to gołębie spod Nowego Sącza, spod właśnie Krynicy Górskiej. Piękne gołębie. I tutaj mamy gołębia. Numer gołębia to jest 16 rok, 2039. To są wszystko gołąbki spod Nowego Sącza. Gołąbek też był w rozpłodzie, też bardzo dobry. Z dobrych gołębi to gołąbek rozpłodowy. Tutaj kolega po prostu musiał usunąć kilka gołębi z rozpłodu, ponieważ tutaj ode mnie sobie zakupił wczoraj 4 gołębie. Mówi, część musi po prostu usunąć, bo po prostu nie trzyma dużo gołębi. Piękna samica, taka dropiata. Bardzo ładny gołąb, szklane oko, także myślę, że na pewno z takiego ptaka to się uchowają dobre gołębie.
I tutaj mamy gołąbka o numerze 3561 z 22 roku. Jest to młody samczyk. I tutaj mamy gołąbka o numerze 69 68 21 rok. To są wszystko gołębie właśnie od kolegi, który po prostu ograniczył też część rozpłodu, zakupił sobie nowe ptaki. Wszystko gołębie, myślę, bardzo ładne. 740. I to jest kolejny gołąb ze spółki Bucki Kucharski, Mistrzowie Niemiec, samiczka na szklanym oku. Numer gołębia to jest 745 z gołębi Figo od Reynarta z dwóch stron, także widzą koledzy, tutaj mamy tego słynnego, całą linię tych gołębi słynnych Figo. Także tutaj oni na tych gołębiach wywalczyli Mistrzostwo Niemiec. Tutaj mamy samiczkę, jest samczyk, jest samiczka, także jak ktoś sobie chce nabyć, to myślę, że warto. Tutaj gołąbki były też zakupione za duże pieniądze, także myślę, że materiał dobry. I tu mamy gołąbkę o numerze DV 361, samczyk, 23 rok, młody gołąbek, przymazany, taki lekko mazany. Gołąbek 751 z gołębi właśnie. Tutaj też mamy gołębi właśnie i Figo. Także piękne, piękne ptaki, także zapraszam serdecznie. Bardzo ładny też gołąbek, taki urodziwy, mocny, ładny ptak, samczyk.